Usiądź bliżej, wnuku drogi, niech ci powiem, jak to było. Gdym był młody jak poranek, nim się niebo zachmurzyło. Nagle huknął świat na pół, ogień spadł na nasze dni, a dzieciństwo w jednej chwili gdzieś pod gruzem zgasło mi. Rodziców nam zabrali, nie wiem dokąd, nie wiem czemu. Został dom i sześć dusz, zdanych losowi samemu. Byłem z braci najstarszy, choć sam drżałem ciemną nocą, musiałem być dla nich tarczą, światłem i pomocą. Zapamiętaj, wnuku miły, co ci mówi stary dziad. Nie bogactwo, nie zaszczyty niosą sens przez cały świat. Gdy są czasy dobre, jasne, gdy się wali każdy mur, miłość zawsze musi pierwsza iść, jak ogień, jak cud. Bo gdy wszystko się rozsypie, zostanie tylko to, kogo trzymasz za swą rękę, komu oddasz serca ton. Zapamiętaj słowa te, nim w dorosłość ruszysz sam. Miłość jest najważniejsza, reszta to tylko czas. Szliśmy w ciszy, głód nam śpiewał pieśń pustego brzucha. Chleb był cudem, sen nagrodą, strach wiernym sługą. Byliśmy tak bardzo biedni, że aż bolał każdy dzień, lecz mieliśmy siebie i to wystarczało nam. Gdy najmłodszy płakał cicho, brałem go na swoje ręce, mówiłem: wytrzymaj jeszcze, lepsze przyjdą dni. Miłość była naszym domem, choć bez ścian i bez drzwi. To ona nas trzymała, gdy gasły wszystkie sny. Zapamiętaj, wnuku miły, co ci mówi stary dziad. Nie bogactwo, nie zaszczyty niosą sens przez cały świat. Gdy są czasy dobre, jasne, gdy się wali każdy mur, miłość zawsze musi pierwsza iść, jak ogień, jak cud. Bo gdy wszystko się rozsypie, zostanie tylko to, kogo trzymasz za swą rękę, komu oddasz serca ton. Zapamiętaj słowa te, nim w dorosłość ruszysz sam. Miłość Jest najważniejsza, reszta to tylko czas. Gdy ucichły już armaty kurz, opad z dawnych ran, spotkałem ją wśród ruin, jakby wrócił dawny świat. Uśmiech miała ciepły, prosty, jak obietnica snu, i wiedziałem, że dla niej zniosę ciężar dawnych dni. Z niej był dom, z niej była siła, z niej był każdy nowy świt. Potem przyszły nasze dzieci, potem wnuki. Dziś jesteś ty, choć pamiętam strach i noc, co wracają czasem znów. Miłość zawsze była światłem, nie pozwoliła zgubić snu. Wojna uczy, jak się traci, jak kruche są ludzkie dni, jak łatwo zabrać wszystko, co się w sercu śni. Lecz uczy też, że miłość jest silniejsza niż sam strach i że nadzieja żyje, póki serca biją w takt. Zapamiętaj, wnuku drogi, zanim w drogę ruszysz sam. Niech w sercu zawsze będzie ktoś, nawet gdy zabraknie praw. Gdy świat będzie dobry, gdy zły los zapuka w drzwi, miłość stawiaj zawsze pierwszą, niech wypełnia ci dni.